Dzień dobry Państwu, dzisiaj pokażę, jak w Oplu Astrze trzeciej generacji z dwa tysiące czwartego roku z tak wyglądającą deską rozdzielczą zmienimy yy, czas. Yy, po otwarciu drzwi na, zapala nam się monitor, klikamy setting, pojawia nam się system i tymi strzałkami przełączamy sobie do momentu, aż pokaże nam się godzina. Tutaj mamy godzinę i tymi górnymi, góra, dół, strzałeczkami zmieniamy sobie. Chcemy ustawić dziesiątą trzydzieści, więc zmieniamy sobie Yy, jeszcze raz, bo, bo nic nie klikałem, więc wyszliśmy z tego, więc teraz tak na szybko pokażę, czyli setting, strzałką w bok przerzucamy sobie do godziny, mamy godzinę, teraz strzałką w górę ustawiamy sobie dziesiątą, dalej przechodzimy strzałeczką na minutnik, tu sobie zmieniamy też minutę, jeś-, jeśli chcemy, ustawiamy sobie żądaną godzinę i przechodzimy dalej strzałką i zaraz zaakceptujemy i nam się od razu godzina zmieniła. I to wszystko. Możemy sobie wyjść, możemy włączyć radio, wyłączyć. Godzina jest zapisana, więc, y, więc jest bardzo prosta zmiana godzin. Mam nadzieję, że komuś pomogłem. Dziękuję. Do usłyszenia.